Dzisiaj Kuba ma śniadanie do łóżka.
Znowu.
Ponieważ dzisiaj cierpiał i spał w szoferce.
A my robimy naleśniki.
Mama się spełnia w, w mini kuchni.
No i dobrze, mam mniej sprzątania.
Także zalety kempingu są takie. Wszyscy są wykąpani. Ja jestem wyspany. I jeszcze wodę napełnimy do pełna, bo mamy pół baniaka tylko.
I pranie mamy zrobione.
A i właśnie, pranie mamy zrobione, no i to jest luksus, bo nie mamy już, nie zajmuje nam cennego miejsca worek z, brudnym, z brudnymi rzeczami, tylko wszystko mamy już w szafeczkach. I dzisiaj robimy Dolinę Lodowcową.
Przede wszystkim Dolinę Lodowcową robimy i robimy dzisiaj tunel. Najdłuższy tunel.
Najdłuższy tunel na świecie prawdopodobnie, jak dobrze pójdzie.
No i też pewnie trafimy do jakiejś miast, do jakiegoś miasta, do miasteczka Flam, jeśli dobrze pamiętam.
W miasteczku Flam jest ten super pociąg i podróż tym pociągiem.
Dokładnie, dokładnie.
Tylko tam trzeba bilety wcześniej rezerwować.
Tak?
Tak mi się wydaje. Zobacz, ile jest turystów w ogóle. No ale zobaczymy, to się wszystko okaże. Na pewno na po...
Kawa zrobiona
A kawa zrobiona w
na wiareczce.
kawiareczce i w kubku moja. To żadna reklama oczywiście, no.
Absolutnie.
Dobra, zabieram się za jedzenie.
Where have you been? Did you see? Did you hear? Did you feel?
O, bierzemy. dwieście koron.
Nie wierzę.
Czyli jesteśmy...
Breheim.
Nie, w Jostedal Norway.
Chcecie?
O, karty do gry. osiemdziesiąt pięć koron, czyli dwadzieścia złotych.
A to zależy.
A przymierz najpierw.
Nie, nie chciałabym. Ale ja mam różową czapeczkę.
A przy... Ale takiej ładnej nie masz. Norwegia. Nie no, <laughs> fajne. To jest, to jest takie no ten. Tylko kosztuje y, dwieście czterdzieści koron. No właśnie to mnie przeraża, że zwykła mapa dwieście osiemdziesiąt koron. Breheim National Park dwieście osiemdziesiąt koron.
Ile kosztuje?
Ile to kosztuje? Ja lubię takie.
Bryloczek?
No, lubię takie bryloczki.
sześćdziesiąt pięć koron.
Skąd wiesz?
No bo widzę, że jest napisane tutaj. Więc to w tych okolicach pewnie.
Yeah, first part.
Okay, so the beginning was <laughs> probably uh, because we are here, yeah?
The beginning was that we, uh, we have... Yes.
Uh, we are drive.
You can drive here. Yes, it's a...
A, drive, okej.
Far away? It's far away?
No.
It's a...
Few minutes.
It's three, it's three kilometers.
No, okej.
Ah, okay.
Yeah, so driving is, uh, driving's no problem. There's a toll road here.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Costs you ninety crowns, and then you get all the way here. You can park here, big car park, and then you can either take the boat.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Takes five minutes.
The boat. Mm-hmm.
Yes, it's a five-minute boat ride, or it's about twenty-five minute walk.
twenty-five.
So you can decide.
Mm-hmm.
I always say if you want to, if you're curious, you should go up, and then on the way back, you can decide if you want to take the boat back.
Mm-hmm. Okay.
This is about an hour and a half up. And then what I told, yeah, and what I told them is that we had massive, um, really, really uh, intense some uh, glacier front collapses.
One and a half. Mm-hmm. Mm-hmm.
So it keeps collapsing right now. It's very mild. It has rained a lot.
Okay.
It's peak summer.
Oh, yeah.
So there's a lot of collapse going on. So it is seriously dangerous to go in front of the glacier.
Mm-hmm.
We have barriers here that need to be please followed. So don't go any further than the barriers.
Mm-hmm.
I know it's tempting, but if you do this, um, you're risking your life at the moment.
Okay. Okay. Okay.
Okay, so you just stay here, you'll be fine. And the rest I told you. <laughs> You understood.
Yeah, <laughs> yeah. I, I, I got it.
Yeah, so that's nice.
Okay, so this.
Yeah, but it's a very lovely walk, uh, and also especially because the river is just so big right now.
Mm-hmm.
It's very beautiful, you know?
Okay, and the twenty-five minutes here, yes? It's it's twenty-five.
It's this one. This is twenty-five, and the whole thing is an hour and a half.
Mm-hmm. One and one and a half.
Yeah. So twenty, it depends on how quick you go, you know?
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
But um, yeah, if you, if you run it, you do it in ten minutes.
Okay, well.
<laughs> But I recommend not to.
To co, idziemy na wycieczkę do pod lodowiec.
Jesteśmy w budynku, który jest wybudowany na wzór szczeliny pomiędzy lodowcami. Tak jak tutaj pokazuję, jest taka szczelina i tutaj dokładnie jest tak samo wbudowane. I to schronisko, bo to jest takie ala schronisko, zostało oficjalnie otwarte w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku, ale niestety spłonęło w nocy dwudziestego ósmego czerwca dwa tysiące jedenastego. Spłonęło doszczętnie, wszystko zostało stracone. Natomiast podjęto decyzję o natychmiastowej odbudowie i już w dwa tysiące trzynastym roku premier otworzył, otworzył nowy, nowy, nowo wybudowany budynek.
No to jest lodowiec.
Z Visitor Center trafiliśmy na parking, z którego rusza się na trip, żeby zobaczyć lodowiec z bliska. No i próbujemy go zdobyć. W pierwszej kolejności zmieniamy buty na takie do chodzenia po górach. Plecaki. I jedziemy. Dobra, jeszcze raz.
Możemy, tutaj jesteśmy na parkingu i teraz są dwie opcje drogi. Albo przepłynąć sobie łódką przez fiord, albo na pieszo tędy, tylko że to jest czarna trasa, jak widać, a dopiero później tu spacerkiem.
Mhm. No to decydujemy, że spróbujemy naszych sił w wędrówce górą.
Prze-, przejście się.
A najwyżej wrócimy sobie łódką. Dotarliśmy do punktu widokowego. Droga zajęła nam dokładnie godzinę. dwunasta dwadzieścia dwa ruszyliśmy, jest trzynasta dwadzieścia.
Zobacz, tam minęliśmy takie, mijaliśmy znaki.
Jakie?
E, ryzyko powodzi z kół, które się tutaj, które topnieją z lodowca.
No i to jest to, to globalne ocieplenie, które widzimy na własne oczy.
To jest globalne, tak, to jest właśnie globalne ocieplenie. Zobaczcie, ile wody spływa, spływa. Tam, tam ci ludzie, to ja mam wrażenie, że to jest tak, jak e, ktoś by wchodził na morskie oko.
A tam to są specjalne wycieczki z przewodnikami, które można wykupić i pochodzić po lodowcu.
No nie wiem. Myślisz?
Tak, tak, tak.
Tak?
No i co? Mamy to.
Mamy to.
Godzina dwadzieścia minut. Jesteśmy przy samym lodowcu. Ale podróż na górę męcząca. I faktycznie... A.
Do zdjęcia.
Dobra, jak widzieliście na jednym z poprzednich kadrów, ten lodowiec, on naprawdę topnieje, bo jeszcze parę lat, set lat temu oczywiście, on sięgał tam dołu aż. Więc tyle go już ubyło, więc te lodowce naprawdę topnieją. A tam zorganizowane wycieczki na lodowiec. No i tu widać, jaką drogę pokonaliśmy, bo parking mamy gdzieś tam. Dokładnie tutaj. Można przepłynąć trochę łódką i później przejść ten kawałek, a my wszystko przeszliśmy na piechotę. I to jest dobry wybór. Czyli to jest ten kawał lodowca. Zimne? Zi- zimne. O! Mamy to.
Dawaj kropeczkę.
czternasta trzydzieści pięć, ruszyliśmy dwunasta dwadzieścia, więc cały trip nieco ponad dwie godziny nam zajął.
No to i tak szybko zrobiliśmy.
No dokładnie.
Bo pani mówiła trzy godziny. Półtorej godziny biegnie.
Tak, ale my mieliśmy niezłe tempo i nie korzystaliśmy z łódki. Jako Janusze biznesu, Janusze i Grażyny.
jedenaście tysięcy kroków.
O, właśnie, zaraz sprawdzę i ja. Teraz trochę y, wstępu, bo zbliżamy się do najdłuższego tunelu w Norwegii. Oni mają po prostu przez te góry przebijali się, żeby sobie skrócić drogę. Albo przez górę, albo promem przez fiordy. Dwa najdłuższe tunele na świecie znajdują się właśnie w Norwegii i my teraz będziemy przejeżdżać jednym z nich, tym, tym numer jeden. Miejscowość nazywa się Laerdal i tunel do niej prowadzący ma dwa, ponad dwadzieścia cztery i pół kilometra długości. Projektowali go specjalni psychologowie, tam są jakieś światła, żeby kierowcy nie zasnęli, bo przez niego się, z tego co widzimy, jedzie się przez niego około dwudziestu minut. Postaramy się to nagrać na pamiątkę. No i zobaczymy, jak to w ogóle wygląda. Jak to jest przez dwadzieścia minut by, być pod ziemią i jechać samochodem. Dobra, zaczynamy wjazd do tunelu.
dwadzieścia cztery i pół kilometra tunelem.
No zobaczymy, ile nam to zajmie.
No naprawdę. Wjeżdżamy w niebieskie światło. O rany, czuję się, jakbym wjeżdżała w jakiś lodowiec.
No.
Naprawdę.
Że wjeżdżasz.
Patrz, tu można się nawet zatrzymać. A nie, zakaz.
Zakaz jest.
Tu można się zatrzymać.
Mhm.
Jak tu można się zatrzymać i sobie odpocząć?
siedemdziesiąt.
Wiem, już zmniejszyłem.
Pamiętaj, to jest.
Dobra, wylądowaliśmy w miasteczku Flam. Tutaj, gdzie można się kolejką przejechać, z tym, że jest na tyle późno, jest dwudziesta dziesięć, że już będziemy się stąd zbierać, bo tutaj tak na noc nie można zostać nigdzie, bo to miasto. Niby widoki fajne. To jest śmieszne, bo to jest to jest camper w ogóle, w którym ci ludzie mają obracane przednie fotele i śpią w nim chyba. I mają wszystko, co im potrzeba. Mają wszystko, co my mamy w dużym. W ciągu dnia można tu siedzieć, kempingować, ale od dwudziestej drugiej do szóstej rano nie wolno tutaj stać na parkingu. No i jesteśmy na miejskiej plaży we Flam. Można tutaj powędkować, popływać kajakiem, pobiwakować.
W Norwegii też są korki. Właśnie podobno jest taki odcinek drogi, w którym są dwa tunele pod rząd, gdzie się jedzie non-stop pod górę i tu bardzo często silniki ciężarówek nie wytrzymują. No i tak sobie stoimy już dwadzieścia minut, czekamy, aż jakąś ciężarówkę odholują. Normalnie ruch wstrzymany. Tu sobie chłopaki imprezują w samochodzie, a my sobie stoimy i grzecznie czekamy. Właśnie odkryliśmy miejsce, którego nie ma nawet na Park for Night.
osiemdziesiąt koron per dag, czyli parking free, osiemdziesiąt koron per day.
Śmiesznie, bo jest sobie parking, trzeba komuś zapłacić osiemdziesiąt koron. Są najróżniejsze. Niestety tego Vipsa nie umiem się zalogować, więc musimy PayPalem zapłacić. Albo na stronie pewnie jest numer kontakt, gdzie można puścić telefon.
Oczywiście nie będziemy się rozstawiać z siedzeniami, ze stolikiem, tylko będziemy, przenocujemy, zjemy śniadanie w samochodzie, w kamperze i jedziemy dalej. Do Bergen.
Tubylec w korku kazał nam zjechać za stacją benzynową w prawo, jechać do końca wzdłuż fiordu i powiedział, że będą piękne widoki.
Bo nie mamy, w ogóle nie ma oznacz- oznaczonego tego parkingu na Park and Night.
Znaczy, no fakt faktem nikt nie wie, nikt nie wie o tym miejscu. Oprócz tubylców, ponieważ są dwa kempingi, dwa kempingi są full, nie ma miejsca.
No tu by... Tak. Całe szczęście, że tu jest miejsce, żebyśmy sobie zaparkowali na chwilę.
No, tak, nikt nie odbiera telefonów. Idziemy teraz na piechotę do końca tej drogi, ale no ogólnie to jest fio...
Znaczy tutaj kto zna, to zna to miejsce, bo widać, że jest dużo e, namiotów, trochę, trochę kamperów również jest, więc...
No właśnie.
Ale nie, nie każdy wie o tym.
No ale fiord jest głęboki i ma takie pionowe skały w górę. No ale faktycznie fajne te. Znowu fiord.
A widziałeś ten kościółek malutki tam? Myślisz, że ktoś prywatnie sobie go zrobił?
No widziałem. Nie mam pojęcia. No ale musi być jakiś ksiądz, który tu przyjeżdża, jakąś mszę odprawia albo coś. Patrz, oni tu mają nawet jakiś dymek z komina leci w namiocie, widzisz?
Może chleb pieką. <laughs> Prywat. A to jest prywatne. To jest camping prywatny.
Tak. Tuftogard Camping.
E, to gdzie dzisiaj nocujemy? Jak się nazywa ten fiord?
O tak. Bo nie wiem, jak czyta. Jak, jaka to jest literka? I jaka to jest literka?
Welcome out on the Naer, Naer, Na, Nari, na, Naroj Fjord.
<laughs> O, ty cwaniuro. Chciałbyś.
Naroj Fjord.
Ciszej, bo tu ludzie śpią.
Naroj Fjord. Dzisiaj nocujemy na Naroj Fjordzie.
<laughs> Zobacz. Where there is no toilet, diko.
No tak, no to dlatego ja mam...
Where there is no toilet, diko.
Dlatego mam saperkę w samochodzie na wyposażeniu.
No to jest absolutnie dla skautów.
No tak, no.
To jest miejsce dla skautów.
Dobra, byliśmy tu. Wyjechaliśmy. Tu staliśmy w korku. Tunelem. I wokół tego fiordu tutaj sobie nocujemy. Tego miejsca nie ma na Park for Night.
Dowiedzieliśmy się o nim, stojąc w korku, od pana, który mieszka właśnie we Flam. No. Czyli tutaj.
Jechał z łódką i ze swoim synem gdzieś popływać chyba w inne miejsce. Ale właśnie widzę, że po tym fiordzie pływają statki pasażerskie.
Hmm.
To one muszą być ogrom- bardzo głębokie.
No dobra. <laughs> Jesteśmy w miejscowości Breheim. Patrzymy i podziwiamy szczelinę lodowca. A budynek, który jest tutaj zrobiony, nie przypomina, jest zrobiony na kształt szczeliny.
<laughs> Jeszcze?
A jesteśmy w Norwegii. A jeżeli szczegóły, to zapraszam tam. A po więcej szczegółów zapraszam tam. I szczerze liczę na to, że w tym pięknym budynku jest toaleta.
To chodź najpierw toaletę zaliczymy. Zobaczymy, jak to się nazywa.
Ale ja wiem, jak to się nazywa, tylko wymówić tego nie umiem.
Jak się nazywa? Miejscowość nazywa się Laerdal. Tak? Lo... Lo... Laerdal. Miejscowość nazywa się Laerdal. Jak się nazywa ten fiord?
O tak. Bo nie wiem, jak czyta. Jak, jaka to jest literka? I jaka to jest literka?
Welcome out on the Naer Naer Na Nari Na Naroj Fjord.
<laughs> O, ty cwaniuro. Chciałbyś.
Naroj Fjord.
Ciszej, bo tu ludzie śpią.